Obiekty handlowe jako efektywny kanał sprzedaży. Jak wygląda obecnie sprzedaż stacjonarna, a jak offline? I jak połączyć ze sobą te dwa światy? Agnieszka Sławomirska, zapraszam do Galaktyki Nieruchomości. Dzisiaj jest z nami Tomasz Trzósło, prezes E P P.
Dzień dobry, Agnieszka.
Cześć Tomek. To jak wygląda ta sprzedaż stacjonarna obecnie?
Sprzedaż stacjonarna wygląda dobrze. W większości przypadków, i mówię tutaj o firmach handlowych, sieciach handlowych, centrach handlowych, udało się przywrócić przedpandemiczny poziom odwiedzalności. Oczywiście mniej być może jest takich tak zwanych szwendaczy, trochę mniej jest ludzi w częściach rozrywkowych. Ciągle pozostaje ta wrażliwość na przebywanie w tłumie. COVID nie zniknął zupełnie, jest może dużo mniej szkodliwy, ale jednak jest. Mamy znajomych wszyscy pewnie, którzy nawet dzisiaj e, gdzieś tam przechodzą e, którąś e, odmianę, którąś wersję kowida, ale co do zasady odwiedzający w centrach handlowych są. Pozostaje kwestia tego, ile oni mają pieniędzy do wydania. Oczywiście wszyscy wiemy, że mierzymy się od e, więcej niż roku już z dużą e, inflacją, mierzymy się z wysokimi stopami procentowymi. W oczywisty sposób ma to wpływ na to, jak dużo pieniędzy ludzie mają do wydania. I to w sporej mierze jest widoczne, odzwierciedlone. Choć obroty centrów handlowych średnio są wyższe niż w porównywalnych okresach przedpandemicznych, co oznacza, że spadki w sprzedaży dotyczą sektorów handlu poza centrami handlowymi, co też z punktu widzenia specyficznie centrów handlowych jest wiadomością bardzo pozytywną.
Jak to się... Mhm. Dziękuję, to w zasadzie odpowiedziałeś na moje pytanie. To zadam w takim razie kolejne, inne. Co cieszy się największą popularnością, jeśli chodzi o sprzedaż stacjonarną? Co ludzie kupują?
Z tych względów, o których mówiłem, czyli e, zmniejszającej się siły nabywczej ze względu na inflację i stopy procentowe dla tych, którzy mają e, kredyty, e, następuje taki też bardzo typowy odpływ z dóbr droższych do dóbr podobnych, a tańszych. Czyli to z angielskiego nazywamy w branży value retailers, czyli e, nazwałbym to firmami handlowymi o optymalnej wartości dóbr.
W prosty sposób. Ktoś ma do wydania sto złotych na pięć produktów, dalej poszukuje tych samych pięciu produktów, ale ponieważ one są droższe, to szuka podobnych produktów, a jednak trochę tańszych. Więc to jest taki tradycyjny przepływ, z którym mamy do czynienia od dwóch lat i ten trend w mojej ocenie, w naszej ocenie jako E P P będzie zdecydowanie kontynuowany również w najbliższych latach nawet niż miesiącach.
A kupowanie przez internet, jak ma się do tego stacjonarnego teraz? Teraz.
Przeżywaliśmy chyba wszyscy taki okres zachłyśnięcia się handlem online już wiele lat temu. Centra handlowe jako sektor rynku nieruchomości były w bardzo dużej niełasce sporo jeszcze przed nadejściem kowida. Oczywiście COVID uwypuklił, przyspieszył pewne trendy, ale niektórzy wieszczyli wręcz zupełny zmierzch centrów handlowych, przejście całego handlu do świata cyfrowego. Dzisiaj wiemy wszyscy, i to z jednej strony właściciele centrów handlowych, właściciele sklepów, ale z drugiej strony firmy handlowe, sieci handlowe, duże, małe, że optymalne wydaje się znalezienie połączenia pomiędzy handlem online i handlem stacjonarnym. I są
Jak to zrobić?
Jak to zrobić? Tak, ale to powiem tylko jeszcze, mhm.
Jak to zrobić?
zanim na to pytanie odpowiem, że są ku temu takie obiektywne przyczyny, to znaczy sam handel online ma oczywiście koszty dostaw, je można optymalizować, ale przede wszystkim ma bardzo duże koszty zwrotów.
To znaczy?
Bardzo wiele produktów jest odsyłanych. Te produkty muszą być rozpakowywane na nowo, sprawdzana musi być ich jakość. Mniejsza lub większa, w wielu przypadkach spora procentowo część tych produktów jest oceniana jako nie nadająca się do ponownego.
No i tu ludzie oceniają, to jest koszt ludzki, koszt ludzki, czyli największy.
To muszą być ludzie. A potem jest koszt tego produktu, który bardzo często nie jest sprzedawany znowu w tym podstawowym kanale sprzedaży, a w różnych opcjach outletowych, nazwijmy to umownie, z obniżoną e, ceną, albo poprzez te zwroty zmienia się kolekcja, więc to też powoduje konieczność obniżenia ceny tego produktu. Firmy handlowe na tej e, bazie bardzo dużo tracą, w związku z czym w ich dobrze pojętym interesie, i wydaje mi się, że nikt dzisiaj tego nie kwestionuje, jest znalezienie odpowiedniej równowagi pomiędzy sprzedażą w internecie i sprzedażą stacjonarną.
Jak to zrobić?
Dokładnie. I teraz wracając do tego pytania poprzednio, które mi zadałaś, jak, jak to zrobić? Ja jestem i działam w sektorze centrów handlowych, więc nie jestem w szczególe, jeśli chodzi o firmy handlowe, ale Mamy, mamy takich kilka e, aspektów, są te e, akronimy e, liter, jest to coś, co nazywamy ROPO, czyli Research Offline, Purchase Online, czyli do, zrób e, swój research, poszukaj swojego produktu e, w świecie cyfrowym, gdzie masz bardzo e, duży wybór, e, a następnie udaj się do sklepu stacjonarnego i kup. To jest jakby jeden taki podstawowy model. Wtedy nie ma kosztów dostawy, można przymierzyć, ocenić, jak to wygląda. Jak się kupuje, to prawdopodobieństwo, że to będzie dobry produkt, jest bardzo y, duże. Eliminuje się bardzo dużo kosztów. W związku z czym w interesie również sieci handlowych jest przyciągnięcie klienta do, niekoniecznie do centrum handlowego, do sklepu stacjonarnego.
Na miejsce. Gdzieś na miejsce.
Tak, ale mamy też odmiany tego modelu. Jest coś, co się nazywa, e, co się nazywa rotopo na przykład.
Rotopo.
Tak, to jest to, początek i koniec to jest to samo, czyli poszukaj online, test, to pośrodkowe T O, test e, offline, czyli przymierz, spróbuj w sklepie stacjonarnym, purchase online, czyli na nowo kup sobie w internecie, jak chcesz. To powoduje, że sklep stacjonarny nie dokona fizycznie obrotu i nie zaksięguje przychodu, ale z punktu widzenia sieci handlowej dokonana zostanie zoptymalizowana sprzedaż, minimalizując ryzyko e, zwrotu. Tam będzie koszt e, dostawy, ale będzie dużo mniejszy e, koszt czy ryzyko poniesienia kosztu zwrotu. I to jest coś, co bardzo zmienia dynamikę relacji pomiędzy sklepami stacjonarnymi a sklepami online, gdzie niekoniecznie obrót generowany przez sklep stacjonarny będzie i już jest jedynym wyznacznikiem tego, czy ten sklep ma sens, czy nie. Dlatego ja mocno wierzę i wierzymy w to w E P P, ale jestem zdania, że większość właścicieli nieruchomości handlowych jest takiego zdania. Naszym głównym zadaniem dzisiaj, ważniejszym niż generowanie obrotu fizycznego w sklepach stacjonarnych, jest generowanie ruchu, generowanie odwiedzalności.
Na czym to polega?
To jest nasze mocne działania marketingowe, to są działania eventowe, to są działania również bardzo mocno cyfrowe. W E P P mm, zrobiliśmy i rozbudowujemy aplikacje cyfrowe, lojalnościowe. One mają za zadanie lojalizację klientów do centrum handlowego, ale to jest jeden z wielu aspektów. Bardzo dużym aspektem dla nas jest aspekt komunikacyjny, aspekt informacyjny. O przecenach, o atrakcjach, o eventach, o wydarzeniach, o nowych ofertach, o nowych kolekcjach w ścisłej współpracy z naszymi klientami, czyli z sieciami handlowymi, z firmami handlowymi, które u nas są. I to jest obszar, w który właściciele centrów handlowych inwestują dużo, a będą inwestować jeszcze więcej. Oczywiście przenosząc coraz bardziej reklamę z tego świata tradycyjnego do świata cyfrowego.
Wszyscy pamiętamy, na pewno to znasz, te wielkie billboardy z reklamami centrów handlowych. My w E P P odchodzimy od tego coraz mocniej.
To w co idziecie?
No właśnie w reklamę cyfrową, w aplikacje lojalnościowe, ale nie tylko. To są też AdWords, rozmaite reklamy w świecie, w świecie cyfrowym.
A jak przedrzeć się, Tomek, jak przedrzeć się przez ten trafik, ten gąszcz informacji, jak wy to robicie, który mamy, no mamy, tak, na co dzień, wiemy o tym, odpalamy internet i już nas to otacza. Jak wy to robicie w E P P?
Czy my to robimy?
Robicie to skutecznie, no i muszę to powiedzieć, bo, bo podświetlacie mi się bardzo często.
My się uczymy się, uczymy się,
<laughs>
uczymy się, czasem uczymy się na błędach. E, chciałbym, żebyśmy od początku wiedzieli, jak to zrobić dobrze. Nie zawsze tak jest. Uczymy się też na błędach. No, kto nic nie robi, ten się nie uczy i nie rozwija, więc uczymy się. Mamy spory zespół, który się zajmuje tym, tą tematyką. Popełniamy błędy, ale idziemy do przodu i myślę, że za jakiś czas będziemy to robić jeszcze lepiej niż dzisiaj.
Czyli łączymy te dwa światy, offline i online, idziemy do centrów handlowych, kupujemy na różne sposoby, ale socjalizujemy się, jak ja to nazywam, czyli bądźmy ze sobą razem, na, chociażby za pośrednictwem telewizji, ale w studio, a nie przez kamerki osobno.
Ja powiem Ci taką jedną rzecz tylko jeszcze, że yy, handel online osiągnął jakiś tam szczyt yy, procentowego udziału w czasach pandemicznych, powyżej dziesięciu procent wartości w całkowitym handlu. Dzisiaj to jest średnio siedem do ośmiu procent i ustabilizował się na tym etapie. Sklepy tylko w centrach handlowych stanowią około dziewięć bodajże procent wszystkich sklepów w Polsce, ale odpowiadają za trzydzieści procent obrotu, a online to jest, no jak, jak powiedziałem, poniżej dziesięciu procent. I to też pokazuje dynamikę i, i, i relacje pomiędzy tymi dwoma kanałami sprzedaży.
To daje do myślenia, da się połączyć te dwa światy w takim razie. Tomek, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Naszym gościem był dzisiaj Tomasz Trzósło, prezes E P P. Już teraz zapraszam na kolejną Galaktykę Nieruchomości w przyszły czwartek o czternastej trzydzieści. Do zobaczenia.